Siemanko, z tej strony GG Glaslerek, nagrywamy Fortnite Battle Royale, lecimy na koci kącik. Jeżeli film wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale, będzie się pojawiać więcej materiałów. I jak ta gierka siądzie, teraz wyzwanie, wrzucam tą gierkę, nie wiecie nam nic, wrzucam po prostu tą gierkę. Jak ta gierka siądzie, to po prostu wrzucam tą gierkę. Jak ta gierka od razu padnę, to nagrywamy drugą i dzisiaj wleci drugi odcinek. O kurczę pieczone. O kurczę pieczone X2. No, może być kiepsko czas z tą gierką. Dobra, jednak możemy zdołać radę. Mamy meczkę. I jeszcze tutaj skrzyneczkę, ale się zrymowało. I tu lotnia. Lotnia gdzie leci? Koci, tak? Jest to łeb. Dobra, dead. Dobra, szybko chlejemy. Przeładujemy sobie meczkę. I idziemy na typu. Dobra, jeden frag już jest, ale fartem, fartem. Ktoś tu został zlaserowany. Kurde, muszę się skupić, bo nie wiem, czy chcę na pewno nagrywać kolejną gierkę. Bo kurde, mam dzisiaj sporo rzeczy na głowie. Dobra. Jeszcze szybko tą paletę i idziemy na tego chłopa. Chłop ma kotka, tak mi się wydaje, i się leczy. Kurde, nie chcę, nie chcę. Czy tu mogę wejść? Dobra, dead. Nie miał kotka. Kotka tu też nie ma. Dobra, tak bierzemy. Idziemy stąd. Czyli kotek jest tam. Spomagier? Dobra, nie, nie, nie. Właśnie o to mi chodzi, że to jest 30 pomagierów. No, wiedziałem, że mi jakiś frajer obije.
Kurde, słyszę kotka. O kurde, dobra. Poczekaj, papryczka. Kitek do mnie granatnikiem strzelił. Chłop jest nienormalny. A, tu się leczy chłop jeszcze. Dobra, nie, nienawidzę tych botów tu. Jezu. Ukradłem chłopowi jedzenie. O kurde! Nie ładował, no kurde, no to... Dobra, dzisiaj wchodzi drugi odcinek na kanał, zaraz go nagrywam losowy boss challenge. Niech będzie. Więc zaraz to nagrywam, idę szybko do lobby. I dzięki wam za oglądanie, idę wrzucić.